Dzień dobry, witam w moim serwisie. Dzisiaj taki szybciutki filmik. Aktualnie e, dzieje się troszeczkę w serwisie. Nie wiem, czy jest co pokazywać, ale się dzieje. Nie, żebym się nudził. Mamy dzisiaj peceta. Dysk Zalmana, od razu odłączony. Świetna sprawa swoją drogą, bo już czegoś nie da się kupić. Tu można wgrywa się system operacyjny, można każdy system po kolei wybrać. Jako I S O się je wrzuca. Komputer sobie myśli. Trwa e, zmiana partycjonowania. Zmieniam partycję. O, właśnie poleciało. Tak więc party, partycję. Pa, partycję, nie patrycję, tylko partycję. <laughs> Nam się tworzą. System się uruchamia. Tak więc cały czas ciężko pracuję. Tak, aby kolejny klient był zadowolony. No i będzie pan zadowolony. Robi się co się może. Trzymajcie się. Pozdrawiam.